Cześć, witam was z tej strony Patryk45. Witam was w luźnych rozmowach, a może dzisiaj nie tak do końca luźnych. Jest godzina zaraz 17. U mnie pomału zbliżają się przygotowania do świątecznej kolacji. Chciałbym wam złożyć serdeczne życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, radości, pomyślności, wszystkiego, co sobie wymarzycie oraz szczęśliwego nowego roku i udanego Sylwestra. Jest ze mną dzisiaj jeszcze Norbert. Przywitaj się.
Siema.
Tak, myślę, że Norbert się podpisuje pod tymi życzeniami. Nie będziemy nic tam...
No wszystkim.
Nie będziemy...
Jeszcze kasy.
Tak, dużo kasy, nie? Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy. Tak. No. Żeby tam się wam powodziło. Jeżeli ktoś ma tam konto na YouTubie, to żeby mu się powodziło na koncie na YouTubie. Zgubiłem na chwilę neta, ale jest dobrze. Mogę mieć tam jakieś, wiecie, bo tam rodzice, jest u mnie babcia, są rodzice, może być tam ich trochę słychać w tle, za co od razu przepraszam. Dobra, myślę, że to tyle. Zdrowych, radosnych, pogodnych świąt spędzonych tam razem z rodziną, bogatego gwiazdora. I myślę, że to tyle. Ja was żegnam, Norbert myślę, że też.
Też żegnam.
Do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się i cześć.